Cześć kochani! Dzisiaj zdradzę wam fascynującą ciekawostkę o naszych mruczących przyjaciołach. Czy wiedzieliście, że koty kompletnie nie czują smaku słodkiego? To prawda, wyobraźcie sobie, podczas gdy my zajadamy się pysznymi ciastkami i czekoladą, nasz kochany futrzak patrzy na nas jak na dziwaków. A wszystko przez to, że kocie języki nie posiadają receptorów wykrywających słodki smak. Więc następnym razem, gdy zobaczycie swojego kota zainteresowanego waszym pączkiem, pamiętajcie, on nie widzi w nim tego, co my. Dla niego to po prostu dziwnie pachnący przedmiot. I wiecie co? To całkiem logiczne, bo koty są z natury mięsożerne i ich organizm wcale nie potrzebuje węglowodanów. Zabawne, prawda? Ale spokojnie, nasze mruczki wcale nie czują się pokrzywdzone. Dla nich soczysty kawałek mięsa to prawdziwy rarytas. Jeśli podobają wam się takie ciekawostki o kotach, zostawcie łapkę w górę i koniecznie subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.